Witajcie moi drodzy, witam was wszystkich serdecznie. Dzisiaj mam wolne, troszkę pracy na działce, gołąbki latają sobie, puściłem. Będę chciał dzisiaj wam krótko powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz, która już zaczyna powoli mnie dotykać. O, zrobiłem dzisiaj taki płotek. Prowizorka, co prawda, bo prowizorka, bo nie ma czasu, nie ma materiału, żeby ten, ale zrobiłem go po to, żeby tutaj wzmocnić ten stary płot. Także tak to jest zrobione. Będzie to jeszcze pomalowane specjalnym, specjalną farbą drewnochronną, drewnochronem takim, i żeby to miało jakiś taki sobie wygląd. Ale nie o tym dzisiaj chciałem porozmawiać. Dzisiaj chciałem zwrócić szczególną uwagę na to, że krążą w internecie już negatywne opinie na temat moich, to znaczy na razie tylko jedna negatywna opinia na temat moich preparatów, które sprzedaję. I będę chciał tutaj trochę o tym powiedzieć. Zobaczcie, jak gołąbki sobie ładnie siedzą. Dzisiaj jest tak piękna pogoda, więc puściłem je, bo po prostu już normalnie szkoda mi było patrzeć, jak one się męczą, nie? To moja samiczka. No chodź malutka, chodź. Au, au, chodź do mnie, chodź. Au. No chodź malutka, chodź. No, także tak. Yy, odnośnie tych moich preparatów. Jak yy, wiecie, yy, w sprzedaży mam <clears throat> już sześć, yy, sześć produktów. Yy, są to, są to trzy mieszanki herbat yy, yy, ziołowych yy, skomponowanych z piętnastu składników, z dwunastu i z dziewięciu. Yy, piętnastoskładnikowa herbata jest to herbata cząber mięta, yy, która bardzo dobrze nadaje się do stosowania profilaktycznie podczas gdy gołębie mają jakieś problemy z układem pokarmowym, jest biegunka, czy jest też słaby apetyt. Można tą herbatę podawać z powodzeniem, żeby, żeby tutaj jak gdyby przywrócić tą naturalną funkcję organizmu gołębia, żeby mógł on z powrotem po prostu wrócić do swojej jak gdyby formy. Druga herbata jest to herbata dziewanna i kwiat lipy. Dziewięcioskładnikowa herbata skomponowana specjalnie na poprawę jak gdyby jakości funkcjonowania układu oddechowego, czyli jeżeli gołębie są zakatarzone, powiedzmy, mają problem z oddychaniem, lecą, jest jakiś katar i tak dalej. Jest to herbata właśnie skomponowana z specjalnych składników, specjalnych ziół, które mają jak gdyby na celu, nie jak gdyby, ale mają na celu po prostu poprawić kondycję właśnie tego układu oddechowego. No chodź malutka, ty tu przyszłaś. I kolejna herbata jest to łopian rokitnik. W składzie tej herbaty znajdują się, e, znajduje się dwanaście składników i ta herbatka również jest e, tak przygotowana z takich składników, aby można było ją stosować podczas e, najlepiej pierzenia gołębi lub e, wychowu młodych, młodych gołębi. E, Składniki znajdujące się w tej herbacie wspomagają jak gdyby wzrost upierzenia i wspomagają również jakość upierzenia. Upierzenie u gołębi staje się jedwabiste i, i po prostu podczas gdy młode gołąbki rosną, te upierzenie już jak gdyby staje się takie na początku sztywniejsze, po prostu bo dlatego, że tam zawarte składniki ziołowe w tej herbacie mają właśnie takie działanie. Miałem działanie na wzmacnianie upierzenia. Tutaj tak odnośnie właśnie tej negatywnej opinii, która się pojawiła, odnośnie oregano. Mam w sprzedaży oregano, które jest w cenie trzydziestu pięciu złotych i dziewięćdziesięciu dziewięciu groszy. I teraz tak, ja może chwileczkę tą, tą kamerę gdzieś postawię, bo będę musiał to otworzyć, chcę Wam to pokazać, jak to oregano wygląda. Więc tutaj może tak położę tą kamer-, kamerkę. Tak. I otworzę, bo tutaj jedną ręką się nie da tego otworzyć, więc otworzę to oregano. Oczywiście opakowania są tak zrobione, że mają zamek, yy, także hermetycznie, yy, otwierając, yy, są pakowane hermetycznie, ale dodatkowo mają taki zameczek, yy, że można po prostu stosować kilka razy. Yy, I tak, tutaj mamy właśnie to oregano, o którym, yy, o którym wspominam. I dlaczego, dlaczego są takie, <laughs> nie wiem, opinie dziwne? Yy, Taki jeden klient, który tam kupił, zakupił, nie mogę podać, wiadomo, nazwiska, imienia nie, nie będę podawał, nie będę tam krytykował czy coś takiego, takiej osoby. <laughs> Zastosował to oregano, wiecie, wiecie co, no to jest to śmieszne. Zastosował to oregano tylko, tylko raz i stwierdził, że to oregano jest, że tak powiem, brzydko do dupy. Tutaj <laughs> taka mała uwaga, że kupuj-, kupujecie oregano w sklepach dla gołębi, które w domieszce, jeżeli sp-, sprawdzicie sobie skład, w domieszce ma Zawarte są w domieszce tego oregano, zawarte są olejki eteryczne, jak również olejek sosnowy, który ma na celu jak gdyby wzmocnić zapach tego oregano. Dlatego tutaj była taka uwaga, że to oregano, które sprzedałem temu panu, po prostu nie pachnie i albo jest też, wygląda jak siano i tak dalej, i tak dalej. One też jest drobno zmielone, możecie sobie zobaczyć, ja może mi się uda to pokazać. Także nie jest to taka typowa mąka jak w, w innych, w innych oregano, które kupujecie powiedzmy w sklepie, oregano z Zielonej Doliny czy tam z jakichś innych firm. Tutaj też nie, chcia-, nie chciałbym wspominać. Jest one tak po prostu zrobione. Inaczej, jest to oregano pozyskiwane prosto z plantacji i nie, nie ma tutaj domie-, nie jest tutaj domieszane żadna chemia, nie ma tutaj żadnych olejków eterycznych, nie ma tutaj żadnego olejku z oregano do wzmocnienia zapachu, ani smaku, ani nic takiego. Jest tutaj po prostu y, czyste oregano, sto procent oregano lebiodka <clears throat> i nie ma tutaj nic domieszane. Tak samo warzywa, które tutaj też mam, bo dzisiaj gołębie dostały warzywa, dostały warzywa właśnie z tym oregano. Uprzednio oczywiście karma została zwilżona olejkiem czosnkowym i, i taką, taką po prostu mieszankę gołąbki dzisiaj dostały do jedzenia. Warzywa tak samo. Warzywa to nie są warzywa, zobaczcie, jakie one są fajne te warzywa. No musielibyście po prostu kupić sobie i po prostu przetestować, nie? Gdzieś po prostu na internecie po, <laughs> ktoś gdzieś wyczaił na Olixie, że są te warzywa do kupienia za siedemnaście pięćdziesiąt za kilogram. Ja sprzedaję te warzywa za trzydzieści pięć złotych za kilogram. Dlatego, że są to warzywa pozyskiwane z polskich, po prostu od rolnika. Przyjeżdża rolnik i po prostu sprzedaje warzywa, które są mielone w firmie, która dla mnie te mieszanki komponuje, mieli i tak dalej, bo ja nie mam do tego sprzętu, więc zamawiam to w firmie, która mi to po prostu mieli te mieszanki, tak? I ten pan, który posiada tą firmę, yy, on skupuje po prostu warzywa od, od polskiego rolnika. Tutaj to, to nie są warzywa, które y, możecie kupić za Olixie za siedemnaście pięćdziesiąt, a jak wiemy, wszystko, co jest takie tanie, pochodzi, pochodzi dzisiaj z Chin. Także te chińskie warzywa, czy, czy, czy to, co tam jest do sprzedania, no to jak wiemy, nie mamy stuprocentowej pewności, że, że jest to po prostu, yy, no, że jest to dobre, nie? Także ja dlatego tutaj chciałem zwrócić na to uwagę, że sprzedaję polskie produkty, polskie preparaty, a nie, nie po prostu jakieś tam kupione na AliExpress w tonach yy, jakieś badziewie, nie? Także yy, tutaj taka kwestia. I tak jak mówię, żeby jakiś produkt mógł zacząć działać, czy to są herbaty, które profilaktycznie gołębiom praktycznie codziennie podaję, I nie widzę, nie widzę w ogóle żadnych uchybień, jeżeli chodzi o zdrowotność gołębi. Nie widzę również, no nic złego się nie dzieje. Wręcz przeciwnie, gołębie są zdrowe, są fajne, w dobrej formie, latają, jak widzicie, <laughs> wszystko jest w porządku. Także kwestia jest taka, że nie może ktoś po pierwszym zastosowaniu jednego dnia już stwierdzić, że te oregano jest do dupy, jest siano, bo nie pachnie i tak dalej, i tak dalej, jeżeli nie stosował go dłużej niż dwa tygodnie, niż minimum dwa tygodnie. Należy te preparaty, które sprzedaję, stosować, moi drodzy, minimum dwa tygodnie, żeby można było ocenić, czy, to, czy, te, czy te preparaty się nadają, czy się nie nadają. Ja te preparaty stosuję już dość, dosyć długo, gdzieś około roku. Oczywiście na początku zamawiałem to po to, zanim wprowadziłem to w rynek, do, do rynku, do sprzedaży, zamawiałem to w małych ilościach, żeby móc to po prostu przetestować. Czy herbaty, które są skomponowane według po prostu wytycznych, tak jak powinno to wyglądać, żeby to miało ręce i nogi. To nie jest tak, że ktoś sobie gdzieś tam nazbierał byle jakich ziół i zrobił z tego herbatę, tylko te wszystkie składniki, zawierają, które zawiera herbata, czy to cząber mięta, czy dziewanna i kwiat lipy i łopian rokitnik, są to, są tam składniki skomponowane według specjalnej receptury. Nikt tego nie robił po prostu na oko. Także taka właśnie uwaga. Nie oceniajcie preparatów czy produktów, które kupiliście u mnie zaraz po stosowaniu na drugi dzień. Nie można nic ocenić po jednym dniu. Czy to nawet jeżeli ktoś jest chory i idzie do lekarza i dostaje antybiotyk, to jak weźmie pierwszy dzień ten antybiotyk, to on nie wyzdrowieje, ten człowiek, w cudowny sposób zaraz po pierwszym zastosowaniu antybiotyku czy coś takiego. Tylko trzeba oczywiście antybiotyk stosować tam powiedzmy u człowieka dwa tygodnie czy tam tydzień, tak? Więc no, w w, no wiadomo, na różne schorzenia różnie się to stosuje, tak? Na, na zęby czy tam coś tydzień, na, na, na zapalenie płuc dwa tygodnie czy nawet dłużej, nie? Więc tutaj tak samo, więc dlatego chciałem właśnie tutaj zwrócić uwagę na to, że nie sugerujcie się, że nie pachnie, nie ma zapachu, czy kolor wam się nie podoba, ponieważ to jest wszystko naturalne. Tutaj nie ma żadnych domieszek y, olejków eterycznych, sosnowych, czy jakiś tam też oregano, żeby wzmacniać zapach. Jest to tylko i wyłącznie sto procent z plantacji zebrane oregano i zmielone na drobno, aby mogło służyć jako posypka na karmę. Ja stosuję to oregano Ponad rok i muszę Wam powiedzieć, że jestem bardzo, bardzo z tego oregano zadowolony, ponieważ u gołębi nie, nie, nie doszukałem się żadnych jak gdyby uchybień czy coś takiego. Większość hodowców bada to na podstawie kału. Ja też zawsze spoglądam, czy ten kał jest dobry, czy zły, czy jaki. I u mnie nie można powiedzieć, że kał jest jakiejś gorszej jakości. Tu akurat mamy taką miskę w środku, gdzie jest trochę kału i tak wygląda właśnie, moi drodzy, mniej więcej kał. No oczywiście on już jest tam polepiony, bo gołąb cały czas siedzi w jednym i tym samym miejscu i, i, i po prostu no, robi w jedno i to samo miejsce, więc jest taki polepiony, nie ma tych kuleczek tak jak byście chcieli, żeby one po prostu wyglądały, nie? Więc akurat no nie mam tutaj, żeby <laughs> tak zademonstrować na podstawie kału. Yy, ale no musicie też wiedzieć, że każdy gołąb ma inaczej i jeden może robić takie kupy, drugi może robić takie kupy, jeden może mieć nawet taki wodnisty kał i, i może to wyglądać, że jest biegunka. Także tym też się yy, nie należy sugerować. Jeżeli byście chcieli naprawdę yy, dogłębnie sprawdzić, czy to oregano działa, czy nie, czy ma jakieś walory yy, zdrowotne, czy nie, należałoby chyba po prostu zbadać, nie wiem, ten kał po zastosowaniu powiedzmy przez dwa tygodnie u gołębi, yy, zastosować po prostu yy, i dać po prostu ten kał do zbadania. Także naprawdę nie sugerujcie się po jednym czy po dwóch dniach yy, tym, że coś jest do dupy, ponieważ trzeba to jakiś okres czasu stosować. I to by było chyba, moi drodzy, na tyle. Także naprawdę nie oceniajcie czegoś, jeżeli nie stosowaliście dłużej, bo, bo tak jak mówię, człowiek, który jest chory i idzie i dostaje antybiotyk, to on po, po jednym dniu zażywania antybiotyku nie wyzdrowieje, więc na pewno też można to przełożyć na preparaty dla gołębi. I tak jak mówię, jest to wszystko naturalne, pozyskiwane od polskich rolników. Ja nic nigdy w życiu nie będę kupował na jakimś AliExpress od Chinoli, żeby po prostu nie mieć stuprocentowej pewności, że to jest oregano, czy to nie jest oregano, czy to są warzywa, czy aby czasem nie jest to zmielony plastik. Także musicie wiedzieć, że moje preparaty są sto procent z polskich plantacji, pozyskiwane z polskich rejonów, zioła są pozyskiwane z Puszczy Białowieskiej, z Mazur i z Warmii, a nie gdzieś tam po prostu zakupione u Chinola, który nie wiadomo gdzie to hodował, czy, czy i tak dalej, i tak dalej. Także naprawdę y, dajcie po prostu szansę y, człowiekowi, nie mówię o mnie, dajcie szansę polskim produktom, a nie kupujcie badziewia z Chin, bo tutaj jest naprawdę wszystko sto procent polskie, moi drodzy, polskie, a nie od Chińczyka. Także to by było dzisiaj na tyle, jeżeli chodzi o moje preparaty.
I tak jak widzicie, gołąbki już się tutaj niecierpliwią. <laughs> Moja samiczka cały czas za mną chodzi. No chodź, chodź malutka, idziemy, chodź. No chodź, chodź. O, chodź malutka, chodź, idziesz za mną? Chodź. Chodź, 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 idziemy tu, idziemy, chodź, chodź. Proszę zobaczyć, jak ona leci za mną, wszędzie za mną malutka pójdzie. Jest to gołąb z dwa tysiące osiemnastego roku, numer jedenaście pięćdziesiąt trzy. Samiczka tak się akurat tutaj do mnie oswoiła. No chodź malutka, chodź. No, także tak jak mm, mówiłem i przypominam, nie sugerujcie się y, oregano, <laughs> że jest nie pachnie, czy jest jak siano zmielone, ponieważ żeby móc ocenić, czy działa, czy nie działa, trzeba stosować minimum dwa tygodnie. Serdecznie Was wszystkich pozdrawiam i życzę udanego sezonu, udanego, że tak powiem, udanych lęgów i dużo, dużo szczęścia, dużo zdrowia i żeby Wasze gołębie również też były zdrowe i żeby nie było jakichś problemów w gołębnikach. Pozdrawiam serdecznie. Dobry lot.